Czy wiesz, że po ukończeniu sześćdziesiątego piątego roku życia możesz otrzymywać więcej pieniędzy, niż myślisz? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ZUS przewiduje konkretne dodatki i zasiłki, które nie tylko poprawiają domowy budżet, ale często są przyznawane automatycznie, bez żadnych wniosków. A wielu seniorów nawet nie wie, że już dziś mogą mieć prawo do tych świadczeń. Nazywam się Mickiewicz i dziś opowiem Ci o realnych pieniądzach, które czekają właśnie na Ciebie. Zostań ze mną do końca, bo ta wiedza może dać Ci kilkaset złotych więcej co miesiąc, bez wychodzenia z domu, bez biegania po urzędach i co najważniejsze, z pełnym prawem. Zastanawiasz się, co dokładnie przysługuje seniorom po sześćdziesiątym piątym roku życia? Zacznijmy od dodatku pielęgnacyjnego, to trzysta trzydzieści siedem setnych złotego miesięcznie, który otrzymuje każdy po ukończeniu siedemdziesiątego piątego roku życia. I nie musisz robić nic, ZUS przyzna go z urzędu, ale to dopiero początek. Czy słyszałeś o trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emeryturze? Te pieniądze trafiają na konta milionów seniorów w Polsce, trzynaście wiosną, a czternaście jesienią. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku trzynasta emerytura wynosi tyle, co najniższa emerytura tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego brutto. Czternasta jest wypłacana w pełnej wysokości dla osób, których emerytura nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Powyżej tej kwoty działa zasada złotówka za złotówkę, ale i tak warto. To jeszcze nie wszystko. W dalszej części powiem Ci dokładnie, kto dostaje te pieniądze i kiedy, jak sprawdzić, czy już masz prawo do wypłaty i jak wygląda sytuacja, jeśli masz więcej niż jedno świadczenie. Brzmi dobrze? A to wszystko już działa, to nie są obietnice, tylko konkrety. Dlatego nie przewijaj, nie zamykaj, bo każda sekunda tego materiału to wiedza, która może przynieść Ci realny zysk. Zostaw łapkę w górę, jeśli cenisz takie treści i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych informacji o ZUS i świadczeniach dla seniorów. Przejdźmy teraz do szczegółów, liczby, terminy, warunki, o wszystko za chwilę. Po ukończeniu sześćdziesiątego piątego roku życia wiele osób zastanawia się, jakie dokładnie świadczenia i dodatki przysługują im od ZUS. To zrozumiałe, bo system emerytalny w Polsce bywa skomplikowany, a informacje często rozproszone i niejasne. Dlatego dziś wyjaśnię Ci krok po kroku, na co możesz liczyć, jakie świadczenia są dostępne, kto i kiedy je otrzymuje, a także jak je skutecznie uzyskać. Mam nadzieję, że po tym materiale poczujesz się pewniej i będziesz świadomy swoich praw, a także tego, że ZUS naprawdę może dać Ci więcej po sześćdziesiątym piątym roku życia. Pierwszym i jednym z najważniejszych dodatków, o którym powinieneś wiedzieć, jest dodatek pielęgnacyjny. To świadczenie, które obecnie wynosi trzysta trzydzieści siedem setnych złotego miesięcznie i jest przeznaczone dla osób, które ukończyły siedemdziesiąt pięć lat lub są całkowicie niezdolne do pracy i samodzielnej egzystencji. Dodatek ten ma ogromne znaczenie, ponieważ wspiera osoby, które ze względu na wiek lub stan zdrowia potrzebują dodatkowej pomocy. Co ważne, w większości przypadków ZUS przyznaje ten dodatek automatycznie po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat, bez konieczności składania dodatkowych wniosków. To duże ułatwienie, które pozwala seniorom skupić się na codziennym życiu, zamiast na papierkowej robocie.
Następną ważną kwestią są tak zwane trzynasta i czternasta emerytura. Te świadczenia to specjalne dodatki do podstawowej emerytury, które od kilku lat funkcjonują w Polsce jako forma wsparcia dla seniorów. Trzynasta emerytura wypłacana jest raz do roku, zazwyczaj w kwietniu, i jest równa wysokości najniższej emerytury. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi ona tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego brutto. To kwota, która dla wielu seniorów stanowi znaczące uzupełnienie domowego budżetu i pozwala na pokrycie dodatkowych wydatków, które z wiekiem niestety rosną. Ważne jest to, że trzynasta emerytura jest przyznawana automatycznie, nie trzeba składać żadnego wniosku, a pieniądze trafiają bezpośrednio na konto emeryta. Czternasta emerytura to kolejne roczne świadczenie, które wprowadzono jako wsparcie dla najuboższych emerytów. Przysługuje raz w roku, zwykle jesienią. Wypłacana jest w pełnej wysokości osobom, których emerytura nie przekracza określonego progu, na przykład dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Dla tych, którzy otrzymują wyższą emeryturę, kwota czternastej emerytury jest zmniejszana według zasady złotówka za złotówkę. Oznacza to, że za każdy złoty ponad próg kwota dodatku jest pomniejszana o złotówkę. Ten mechanizm pozwala na skupienie wsparcia na tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Oprócz tych trzech podstawowych form wsparcia, warto również wiedzieć o innych dodatkach, które mogą być dostępne w zależności od indywidualnej sytuacji emeryta. Na przykład osoby samotne lub z niskimi dochodami mogą ubiegać się o świadczenia socjalne czy dodatki mieszkaniowe, które również znacząco poprawiają jakość życia. Czasem są to wsparcia na opłaty za energię, wodę czy ogrzewanie, co jest szczególnie ważne w okresie zimowym. Warto także pamiętać, że świadczenia takie jak dodatki pielęgnacyjne czy trzynasta i czternasta emerytura to nie wszystko, co oferuje ZUS seniorom. Są jeszcze programy zdrowotne, rehabilitacyjne oraz różnego rodzaju ulgi i zwolnienia od opłat, które mogą znacznie ułatwić życie po sześćdziesiątym piątym roku życia. To wszystko sprawia, że ZUS w rzeczywistości daje więcej, niż wielu osobom się wydaje. Zastanawiasz się pewnie, jak sprawdzić, czy masz prawo do tych świadczeń i jak je otrzymać? To bardzo proste. Najlepiej zacząć od wizyty w najbliższym oddziale ZUS lub zalogowania się na platformę internetową ZUS P U E, gdzie w kilka minut można sprawdzić swoje uprawnienia oraz otrzymać informacje o przysługujących dodatkach. Jeśli masz wątpliwości, zawsze możesz skontaktować się z infolinią ZUS lub poprosić o pomoc doradcę, który przeprowadzi cię przez cały proces. Jeśli jeszcze nie otrzymujesz trzynastej lub czternastej emerytury, nie trać nadziei. W niektórych przypadkach świadczenia są przyznawane dopiero po spełnieniu określonych warunków lub złożeniu wniosku. Ważne jest, aby być na bieżąco z aktualnościami i zmianami w prawie, które często się pojawiają. Na moim kanale zawsze informuję o najnowszych zmianach, dlatego zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnej ważnej wiadomości. Teraz pewnie zastanawiasz się, co zrobić, jeśli twoja sytuacja jest nietypowa, na przykład otrzymujesz emeryturę z innego kraju, masz prawo do renty lub dodatkowych świadczeń.
Każdy przypadek wymaga indywidualnej analizy, ale generalnie ZUS stara się, by żadna osoba nie została pominięta i by wszystkie świadczenia były przyznawane zgodnie z obowiązującymi przepisami. W dalszej części tego materiału opowiem Ci o szczegółach dotyczących terminów wypłat, dokumentach, które mogą się przydać, a także podpowiem, jak unikać typowych błędów i na co zwracać uwagę podczas kontaktu z ZUS. Omówię także praktyczne rady, które pozwolą Ci lepiej zrozumieć mechanizmy działania systemu emerytalnego oraz wykorzystać dostępne możliwości w stu procentach. Na koniec przypomnę Ci, że każdy senior zasługuje na wsparcie i godne życie. Informacje, które dziś przekazałem, mają Ci pomóc w korzystaniu z dostępnych świadczeń i zachęcić do aktywnego dbania o swoje prawa. Nie pozwól, by brak wiedzy ograniczał Twoje możliwości. Pamiętaj, by zostawić subskrypcję i łapkę w górę, jeśli ten materiał okazał się pomocny. Dzięki temu mogę tworzyć dla Ciebie kolejne wartościowe treści o ZUS i świadczeniach dla seniorów. Zostań ze mną, bo przed nami jeszcze sporo ważnych informacji. Warto też podkreślić, że oprócz wymienionych świadczeń istnieją jeszcze inne formy wsparcia, które mogą być dostępne dla seniorów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Na przykład osoby z niskim dochodem mogą starać się o dodatki socjalne, które pomagają pokryć codzienne koszty życia. Nie zapominajmy także o ulgach podatkowych i zwolnieniach z opłat, które są szczególnie ważne dla osób starszych. Ważnym aspektem jest również kwestia zdrowia i opieki medycznej. Seniorzy często korzystają z programów rehabilitacyjnych oraz z różnego rodzaju świadczeń zdrowotnych finansowanych przez państwo. Warto dowiedzieć się, jakie dokładnie możliwości ma się do dyspozycji, bo te świadczenia mogą znacznie poprawić jakość życia. To kolejny sposób, w jaki ZUS i państwo wspierają osoby starsze. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda proces uzyskiwania tych świadczeń? Często seniorzy obawiają się formalności i długości procedur, jednak wiele dodatków jest przyznawanych automatycznie lub wymaga zaledwie prostego zgłoszenia. Warto poznać dokładne zasady, aby nie przegapić żadnej okazji do wsparcia finansowego. Zachęcam, byś regularnie sprawdzał swoje uprawnienia na platformie internetowej ZUS P U E. To wygodne narzędzie, które pozwala na szybki dostęp do informacji o Twojej emeryturze, dodatkach i ewentualnych wnioskach. Możesz też uzyskać tam pomoc i porady, co jest szczególnie przydatne, jeśli masz pytania dotyczące Twojej sytuacji. W kolejnych częściach materiału szczegółowo omówię, jak wygląda wypłata dodatków, jakie terminy obowiązują oraz jakie dokumenty są potrzebne, by nie mieć problemów z uzyskaniem świadczeń. Dowiesz się również, na co zwracać uwagę, aby uniknąć błędów, które mogą opóźnić lub utrudnić wypłatę pieniędzy. Na koniec chcę Ci przypomnieć, że każdy senior zasługuje na godne życie i wsparcie. Te świadczenia nie są prezentem, ale Twoim prawem. Dlatego warto być świadomym i aktywnie korzystać z dostępnych możliwości. Nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę, jeśli cenisz takie treści. Dzięki temu będę mógł dalej pomagać Tobie i innym seniorom w zrozumieniu ZUS i przysługujących świadczeń.